Witam was serdecznie, kochani widzowie, z tej strony Dawid Jasper. Nie przedłużamy i lecimy. Siema.
Kurwa, Dawid Jasper!
Siema, no witam, mordo.
Ej, mogę screena?
Nie, nie możesz. Siema, mordo.
O kurde, siema, czy to ten Kacper?
Dawid Jasper.
Nie, nie, że to ty.
To ja, witam serdecznie, witam, piąteczka.
Niech to będzie zwariowana noc.
Poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś się żałuj sobie wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, niech popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew.
Ej, Dawid, mam prośbę.
No.
Weź pozdrów moich ziomków z Discorda, tylko poczekaj, mogę sobie włączyć program do nagrywania?
Nie, nie możesz. Siema, mordo.
Dawid Jasper!
Siema, witam!
Nie, dobrze, Dawid, przepraszam, ja fan, ja fan, ja fan. Pozdrawiam.
Co tam? Aha, przełączyj się sam. Siema, co tam? Hej, co tam? Ty głupia pizdo gruba. Siema, mordy, siemano.
Ej, ty masz jakieś...
Boże, znowu on.
Ty masz jakieś tabletki na gardło w domu?
Siema, gruba. Gruba, pijemy?
Chuj ci w dupę!
Pijemy gruba? Dawaj, pijemy gruba. Chuj ci w dupę, tylko to matka nauczyła mówić. Grubej, do grubych nie podskakujcie. Grube są takie, że was przypierdolą ciężarem i zabiją was na miejscu. Ona jest tego przykładem, ona jest tego przykładem. Siema!
Dawid, znowu, siema! Siema, mordo! Siema! Jest, mamy zdjęcie Dawidka!
Siema! Nie możesz zdjęcia.
Dlaczego? Dawid,
Spierdalaj. Szczeniaki, widzowie. Nic ująć i dodać. Jakiś jebnięty.
Co?
Dużo widziałem jebniętych osób na tym omegle. Dużo, bardzo dużo jest jebniętych osób na tym omegle. Więc nie miejcie mnie nie pretensji, że tak się odzywam. Siema, mordo.
Siema.
Co tam?
Nic, jak u ciebie.
Dobrze, kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Co?
Czy kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper? Spierdalaj. Cześć. Lampyciara, kolejna. Siema, mordo.
Siema. Co tam?
Kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
No.
No to ja jestem, witam.
No way. Mogę sobie zrobić z tobą zdjęcie?
Nie, nie możesz. Debil kolejny. Siema. Siemano.
Debilki. Siema.
Zabójstwa. Siemano.
Co tam, mordo?
A dobrze, że u ciebie?
Jak masz na imię?
Tomek. A ty?
By temat o wodzie, Dawid dotrwa, bo Tomek ta pizda na mówi, to jest sama kurwa wilgotna. Lepiej to sprawdzaj zdania, z mordy Tomek wyglądasz jak pirania, lepiej to sprawdzaj. Na podstawie twojego mózgu umiem podkręcić podwodny świat i to jest fakt. Bo Dawid Jasper to król, ale przynieś swój pól, król rapu, lepiej Tomek zrozum to tu. Podasuj się Tomek na liście WBW i to jest fakt. I takie macie chamstwo, widzowie, w tym kraju. Bardziej bądźcie na sekundę, Omegle, takie jest chamstwo w tym kraju. Naśmiewają się z osoby niepełnosprawnej, jestem osobą niepełnosprawną, zażywam bardzo mocne leki psychotropowe i leki na serce i leczę się u psychologa, bo jestem osobą niepełnosprawną, a oni się naśmiewają z osoby niepełnosprawnej i nie mają do mnie szacunku, zero szacunku, widzowie, i naśmiewają się z osoby niepełnosprawnej i myślą, że są mądrzejsi ode mnie. Są debilami po prostu, jak się naśmiewają i naśmiewają się z mojej choroby i wiedzą, że jestem chory i mam jakąś chorobę, mam upośledzenie w stopniu umiarkowanym i oni wiedzą o tym i naśmiewają się z osoby niepełnosprawnej. To są ludzie chorzy psychicznie, którzy tacy ludzie właśnie, tacy ludzie powinni się leczyć, widzowie, na głowę. Więc dajcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem, kliknijcie ten czerwony przycisk tutaj, on jest tutaj na górze, w tym miejscu albo tu na dole. Zostawcie tu serduszka w komentarzu i kochani widzowie, napiszcie w komentarzu pod filmikiem YouTube hashtag 777. Zostawcie tu serduszka w komentarzu pod filmikiem, tu serduszka i dajcie łapeczkę w górę, żeby armia Dawida Jaspera i wierni widzowie dobili, kochani widzowie, 100 łapek w górę. Jeśli będzie 100 łapek w górę, 100 łapek w górę, zrobimy kolejny filmik Omegle TV. Jeśli będzie 100 łapek w górę, widzowie. Trzymajcie się, do zobaczenia i zapraszam do odcinka. Bungee! Bu, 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 bu! Serdecznie pozdrawiam widzów z kanału Szotowiec. Żółwik!